Cześć, omówimy dzisiaj nowości w M365 Managerze, a mianowicie możliwość backupowania skrzynek pocztowych do plików PST. Po zalogowaniu do M365 Managera przechodzimy z sekcji Management and Reporting do Auditing and Monitoring. Następnie wybieramy zakładkę Backup, wybieramy Backup Settings, a następnie klikamy Create Backup. W tym momencie wybieramy tenant, którego backup będzie dotyczył. Nazywamy ten backup, a następnie wybieramy domeny, które będą jego częścią. Możemy wybrać wszystkie z listy albo zaznaczyć tylko kilka wybranych. Następnie wybieramy skrzynki pocztowe, które będziemy backupować. Wybierzemy sobie cztery. Mamy również możliwość, jeżeli lista jest długa, kliknąć View Selected, dzięki czemu możemy w łatwy sposób sobie, powiedzmy, jakieś skrzynki z tej listy usunąć. Następnie wybieramy foldery, które nie będą częścią naszego backupu. Domyślnie są zaznaczone foldery typu junk email, czy ewentualnie jakieś sync issues. Następnie wybieramy częstotliwość naszego backupu. Możemy wybrać, żeby był robiony dziennie, tygodniowo bądź miesięcznie. Przy wyborze tygodniowo wybieramy dzień, w tym wypadku mamy wybraną sobotę, a następnie godzinę, w której ten backup będzie przygotowywany. Następnie wybieramy retencję. Retencję minimalnie możemy ustawić na 30 dni. Możemy również ustawić na podstawie miesięcy czy lat, jak również ustawić sobie, że będzie dożywotnio przetrzymywane u nas na wskazanym udziale. Następnie taki backup możemy dodatkowo sobie zabezpieczyć kluczem szyfrującym i możemy wskazać miejsce, w którym plik PST będzie przetrzymywany. Na potrzeby dema wybierzemy sobie lokalizację lokalną. Następnie zabezpieczymy sobie dodatkowo plik PST hasłem. Dzięki backupowi, który utworzyliśmy, jesteśmy w stanie z powstałych plików PST przywrócić całe skrzynki pocztowe albo odzyskać wybrane e-maile. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do kontaktu.